MVP tych eliminacji? MVP tych eliminacji to Jan Urban, bo odmienił drużynę, bo zmienił tę reprezentację z takiej drużyny, która była smutna, zdenerwowana i roztrzęsiona, w taką, która chodzi z podniesionym czołem, uśmiecha się i patrzy w przyszłość z uśmiechem. Właśnie ten człowiek moim zdaniem jest MVP tych eliminacji.
To prawda, to bycie trenerem, ustawić zespół, taktykę dobrać to jest wielka sprawa, ale stworzyć takiego ducha tej reprezentacji dobrego, to jest zasługa trenera Urbana i jego sztabu. Po prostu są to ludzie, którzy dają nam dzisiaj dużo radochy z tego, że możemy rozmawiać o nich w samych superlatywach praktycznie. Szukamy czasami punktu zaczepnego, ale to nie są rzeczy, które by różniły tą reprezentację. To my sobie możemy troszeczkę tak tutaj poszukiwać, ale on tą drogę już zna.